No, kokosik gotowe. No, teraz to już bez entuzjazmu, nie? No. To z tej strony musisz chyba kokos bardziej podejść. Mhm. No, już tak tego nie rozwalisz teraz. Podwójny supełek kokosek. No i właściciel Staffika może odpocząć. Potrzeba matką wynalazków. Ha. Co, kokosek? Inaczej, nie? Z jednym supełkiem sobie poradziłaś bez problemu. A to ciężko ci będzie teraz to zmęczyć. W końcu może odpuścisz. Pancia łatwiej zmęczyć. Co, odpuszczasz, kokos? A, no tak. No, inteligentny chłopak. No, możesz tu kombinować, może ci pyknie. No. Ewidentnie teraz nie potrafi przegrywać. Ty dasz sobie radę chyba. No, no, kombinuj, kombinuj, kokos. O. Tu musisz. Ci pomogę, czekaj. O, tu, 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 za to. O, o, już dałeś radę? Czekaj, tu, kokos, za to. Nie, nie, nie.